And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Okej, siemanczko, z tej strony Kuba i dzisiaj was witam w Co byś wolał? Więc okej, lecimy. Tutaj sobie troszeczkę kamerkę poprawię. I okej, lecimy. Więc okej, pierwsze pytanie, co bym wolał, to jest takie. Yy, co byś wolał? Umrzeć, ratując dziesięć tysięcy osób, wiedząc o tym, że nikt nigdy się nie dowie, że to ty ich uratowałeś. <clears throat> Żyć, gdy wszyscy inni wiedzą, że przyczyniłeś się do śmierci dziesięciu tysięcy osób. Hmm. Chyba bym bardziej wolał ym, uratować tych dziesięć tysięcy osób, żeby nikt się nie dowiedział. Okej, kolejne pytanie. To jest, co byś wolał? Aby oderwano ci wszystkie paznokcie, aby wybito ci wszystkie zęby. Chyba wszystkie, hmm, wszystkie paznokcie bym wolał. Więc okej, ja sobie zobaczę. Okej, lecimy dalej. Coś wolał? Zamarznąć na śmierć, zostać spalonym żywcem. Fuck. Kurde. Nie, wolałbym zdecydowanie mm. zostać spa- nie, spalonym nie. Zamarznąć na śmierć. Więc okej, lecimy dalej. Kolejne pytanie to jest, co byś wolał? Mieć wszystko, co sobie wymarzysz, ale umrzeć w najbliższych latach, dożyć później starości na takim poziomie, jaki jest teraz. Wolałbym e, dożyć starości na takim poziomie, jakim jest teraz, więc okej, lecimy dalej. Co byś wolał? Mieć ostry trądzik tylko na częściach ciała, które są uk- ukryte pod ubraniem, czy mieć mniejszy trądzik tylko na twarzy? Fuck. Nie, wolałbym chyba mieć trądzik mniejszy na głowie. Tylko. Więc okej, lecimy dalej. Z kolejnym pytaniem to jest, co byś wolał? Żeby twoja druga połówka przeczytała wszystkie twoje es em esy, rozmowy na Facebooku i przejrzała całą historię wyszukiwanie, żeby twoja mama to zrobiła. Hmm, chyba druga połówka. Okej, lecimy dalej. Co byś wolał? Aby wiecznie było ci gorąco, aby wiecznie było ci zimno. To już e, właśnie miałem robić, ale e, ten, e, mi się tam coś zlagowało i tego nie wrzuciłem. Więc powiem to jeszcze raz, żeby zawsze było mi gorąco, bym mógł sobie w zimę jeść lody, pić wszystko. To było chyba by lepiej, więc okej, lecimy dalej. Co byś wolał? Do końca życia pić tylko mleko, do końca życia pić tylko sok pomarańczowy. Fuck, chyba sok pomarańczowy, nienawidzę pomarańczy.
Mleko. Więc okej, lecimy z kolejnym pytaniem. Co byś wolał? Być prześladowanym przez Slendermana, wziąć udział w grze z piły. Fuck, znam. Właśnie oglądałem sobie właśnie ostatnio piłę i powiem tak. Piły? Chyba raczej nie. Być ze Slendermana, chyba wziąć w grze piły. Więc okej, lecimy dalej. Coś wolał? Już nigdy nie przeczytać żadnej książki, już nigdy nie usłyszeć żadnej piosenki, nigdy nie przeczytać żadnej y, książki. To jest oczywiste. Okej, lecimy dalej. Co byś wolał? Mieć pieniądze za każdym razem, kiedy chcesz sobie coś kupić, posiadać umiejętności czytania w myślach. Mieć pieniędzy w to, co chcę sobie kupić, bym sobie normalnie kupił wszystko, co bym chciał. Okej, lecimy dalej. Kolejne pytanko to jest, co byś wolał? Spędzić resztę życia ze swoim wrogiem, zostać odseparowanym od rodziny całe życie. Spędzić ze swoim wrogiem resztę życia wolałbym. I tak się chyba to nigdy nie zmieni, więc okej, lecimy dalej. Coś wolał? Położyć kres głodowi na świecie, wynaleźć lekarstwo na raka. Lekarstwo na raka wolałbym. Więc okej, wolę to i wolę to. Więc lecimy dalej. Coś wolał? Spać trzy godziny dziennie, spać piętnaście godzin dziennie. trzy godziny dziennie wolałbym. Okej, lecimy dalej. Co byś wolał? Już nigdy nie odczuwać emocji, zostać sparaliżowanym fizycznie. Um, już nigdy nie odczuwać emocji. Lecimy dalej. Coś wolał? Być ściganym za morderstwo i uciekać. Być bezdomnym. Uciekać za morderstwo. I to byłoby na tyle. Jak ci filmik podobał, to zostaw łapkę. Dajmy, że jak dobijemy czterech łapek w górę, to od razu biorę się za nagrywanie kolejnego co byś wolał. A jak chcesz być na bieżąco, bo dzisiaj pewnie się pojawi live na Facebooku, na którym będziemy sobie, będę sobie gadał, więc jak chcesz być po prostu na bieżąco, to zostaw tutaj, kliknij, tutaj, o, tu będzie, tu kliknij i zasubskrybujesz mój kanał i masz link w opisie do Face'a, więc okej. Na razie.